Zobaczcie, zmieniłem akumulator do mojego darmowego oświetlenia podwórka z paneli fotowoltaicznych. Wcześniej był tutaj taki duży akumulator od samochodu, od Tira 180 Ah, ale niestety te dwa małe panele i ten regulator nie dawały rady naładować tego dużego akumulatora odpowiednim prądem i dlatego nie dawał on rady wytrzymać całą noc, lampy nie świeciły całą noc, krótko świeciły. Więc kupiłem akumulator o trochę mniejszej pojemności, czyli 100 Ah. Dzięki temu już prąd ładowania będzie potrzebny mniejszy niż do 180. No i kupiłem akumulator przeznaczony do takiej pracy, czyli jest to akumulator kwasowy, ale akumulator głębokiego rozładowania. Czyli to oznacza, że on dłużej wytrzyma w takiej instalacji, gdzie jest ładowany, a następnie rozładowywany. Jest to specjalny akumulator głębokiego rozładowania firmy Jenox, model Hobby, 100 Ah, 12 V. Podłączony jest on pod ten regulator ładowania PWM i jest ładowany z tych dwóch paneli fotowoltaicznych. Oświetlenie lampy podłączyłem pod regulator, a nie bezpośrednio pod akumulator, jak widzieliście w długim odcinku, ponieważ jak były podłączone bezpośrednio pod akumulator, to ten stary akumulator rozładowywały lampy aż do 8 V. Przez to ten nowy niby głębokiego rozładowania, ale też nie można go rozładowywać za bardzo, a ten regulator odetnie w odpowiednim momencie zasilanie do lampy, jeżeli napięcie w akumulatorze będzie za niskie. Będę próbował, zobaczę, jak długo to będzie świecić. To jest nowy akumulator, nówka prosto ze sklepu, więc jego kondycja jest fabryczna, nie jest po tamten stary, był trochę stary, używany, przez to on też nie miał swojej nominalnej pojemności. Przy okazji kable łączące regulator, zabezpieczenie z akumulatorem skróciłem maksymalnie ile się da, żeby też zminimalizować spadki. No i tak to teraz wygląda, jest to zamknięte w tej oto skrzyni. Podłączony jest akumulator pod te dwa panele Volt Polski. Tu idą kable z paneli. Wchodzą na zabezpieczenie, z zabezpieczenia idą na regulator PWM. Z regulatora PWM idzie na zabezpieczenie akumulatora i z zabezpieczenia akumulatora idzie na akumulator. Pod wyjście load w regulatorze jest podłączone oświetlenie lampy 12 V przez dodatkowy bezpiecznik samochodowy 5 A. I to jest zamknięte w takiej skrzynce i tak to teraz wygląda.